Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co robię z porzeczką czarną, aby ją przygotować do kolejnego sezonu. Zapraszam na film. Jeżeli chodzi o ten krzew, to akurat tak patrząc po zimie, to nie ma takich żadnych suchych, wysuszonych jakichś gałęzi. Także nie ma co w tym przypadku za bardzo wycinać. Nie ma żadnych takich. Jedynie będę cięła tak, żeby po prostu poprawić jego jakby budowę, albo po prostu patrzeć, w którym momencie wchodzi jedno na drugie. Tutaj widzę, na przykład tu się krzyżują w tym momencie. Tu się krzyżuje z tym. Tu na pewno będę wycinać. No i tak w środku tu też od dołu widzę, że o, na przykład to jest niepotrzebne tutaj to. I może jeszcze tutaj takie, co się tak za bardzo pokłada, który jakby odbiega od takiej kopułki. Tu myślę też, że uformuję gdzieś w tym momencie, aby to tak się nie pokładało. Także biorę narzędzie i biorę się do pracy. I tutaj też z tej drugiej strony tego krzaka widać, że jakaś gałąź wychodzi jakby poza taki krzak. Nie chcę mieć takiego rozłożystego, który będzie wchodził mi tutaj na płot. Także może zaczniemy od tego. Jest dosyć tu też jakieś takie niepotrzebny mały elemencik. I tutaj widać też, że jest taki odrost. Tutaj ten element, który się krzyżuje, zaraz obecna. Tutaj widać, tu w tym momencie, jak on będzie wchodził tutaj w środek.
Tu takie malutkie. To akurat jest suche. Myślę, że to też ze środka za bardzo wchodzi jedno na drugie. Tutaj kolejna gałązka, która wchodzi jakby w środek i się krzyżować będzie. Tutaj widać, że ją odetniemy też. Teraz może tutaj ta, co mi się nie podoba, ponieważ ona się za bardzo pokłada. Powiem Wam, że jak chwyciłam teraz te pąki, które się teraz właśnie rozwijają, to zapach jest po prostu... Przypomina mi od razu lato. Zapach normalnie porzeczki, jakbym czuła. Jakbym miała porzeczkę w ręce. Te pączki już tak pięknie pachną. Nawet nie wiedziałam o tym. Możemy też sobie ciachnąć. Tutaj też wchodzi jedno na drugie. Może z tej drugiej strony. Tutaj ten dół widzę. To też się po prostu wchodzi jedno w drugie. Też tak nie może być. Też widać, że to tutaj wchodzi na siebie. Tutaj też ta gałązka jest za bardzo narośnięta, jakby jedno na drugie, jakieś dziwne rozgałęzienie też wychodzi jakby poza. Też utniemy to.
No i patrząc w środek, no to jest, powiem, że w miarę. Tu takie może malutkie jeszcze. Już mamy tą przestrzeń taką w środku. I jeszcze na koniec tutaj chciałam po prostu powiedzieć, że będę próbowała w tym roku rozmnożyć sama. Zobaczymy, czy mi się uda. Poprzecinam takie właśnie jeszcze gałązki na krócej i będę próbowała ukorzenić to, a następnie do doniczki będę wsadzała. Zobaczymy, czy to mi się uda. Także będzie to moje takie pierwsze doświadczenie. Bo tutaj obok jeszcze może by mi się jedna porzeczka zmieściła, ponieważ tutaj miałam, ale zniszczyłam ją, ponieważ miałam taki ogromny głaz. I natrafiłam kiedyś pewnego dnia na niego i wykopałam. Jak ja to zaczęłam wykopywać, to chyba musiałam naruszyć korzenie i niestety cały krzak czarnej porzeczki usechł. Także mam tylko jedną, bo tam obok mam czerwoną. To by było na tyle, także luty to czas na cięcie porzeczki. Pozdrawiam i cześć.